To jednak strata w środkowej strefie, teraz okazja! Skrzypek! Nie ma gola, tylko w boczną siatkę trafił najskuteczniejszy gracz Czerwonych Smoków. Teraz okazja, Stankowiak! Jeszcze dobitka, jeszcze Wachuła i gol! 1-0 dla Red Dragons. Nie udało się trafić do siatki Błaszykowi, ale Wachuła dopełni formalności. Na razie inicjatywa cały czas należy do gospodarzy. Kolejna akcja, jeszcze dobitka i słupek ratuje po tym uderzeniu Freitaga. Nieudane podanie do Mączkowskiego. Kolesnik, Correira. Odebrał mu piłkę Wachoński, okazja, Skrzypek i 2-0! Kapitalny kontratak Czerwonych Smoków. Mączkowski. Mączkowski. Mączkowski, nie ma gola! Świetnie wystawił mu teraz piłkę Correira. Teraz Wachuła trafiony w piłką. Ukrainiec dobrze ustawił się na linii bramkowej. Razy trener Red Devils nie podążył jednak za całą akcją. Kapitalnie Wachuła sam na sam z bramkarzem. Wachuła! Nie ma gola! Cruz, Kolesnik, Mączkowski. Laskowski, nie ma gola, ależ teraz okazji nie wykorzystał Correira. Przyjezdni teraz łatwa strata, Correira, Correira! Nie ma gola! Nie ma nawet przewinienia. Rusza Błaszyk na lewej stronie, ma Hołego, Hoły, gol! Numer 3 dla Red Dragons Pniewy. A tak wskazuje na to, że przegrają tutaj w Pniewach do zera i tak się też dzieje. Czerwone derby dla Red Dragons Pniewy. Proszę posłuchać, co tutaj się dzieje. Trwa euforia radości w Pniewach.